Mamo, gdzie jesteś?
Jestem w pracy.
Możesz wrócić do domu? Tato znowu pił cały dzień. Alan i ja się boimy.
Zróbcie to, co zawsze. Idźcie po cichu do pokoju i udawajcie, że śpicie. Nie mogę wrócić. Muszę pracować. Tato będzie normalny jutro.
Mamo, nauczycielka znowu się mnie pytała o siniaki.
Powiedziałeś jej prawdę?
Oczywiście, że nie. Powiedziałem, że wywaliłem się na rowerze. Mamo, dlaczego dalej mieszkamy z tatą? On jest po prostu w domu i wyżywa się na nas o wszystko. Ja i Alan zawsze boimy się wrócić do domu.
Łukasz, nie rozumiesz, twój tata nie zawsze taki był. Doświadczył czegoś w wojsku.
To nie daje mu prawa, że może się na nas wyładowywać. Masz trzy prace. On tylko siedzi w domu.
Nie mów tak o swoim tacie.
Gdzie znowu jesteście?
Gdzie powinniśmy być? W szkole oczywiście.
Ty i ta twoja szkola. W twoim wieku ja już zarabiałem na życie, a wy zostawiliście matkę kompletnie samą.
Mam 15 lat, a Alan 11. Myślę, że każdy by się zgodził, gdybym powiedział, że szkola to dla nas najważniejsza rzecz obecnie.
Łukasz, czy dalej jesteście ze znajomymi?
Tak, ale za niedługo wracamy?
Lepiej nie wracajcie.